Siemanko moje wilki, ja jestem Walker Games, wasz wilkołak. Jesteśmy na serwerze MySG. Tak, na mojej nowej serii z SCB Super Craft Brathers. Ta minigierka była bardzo, bardzo dawno temu, bardzo znana. No ale już nudziło się grać w nią. Wybrałem Herobrine'a, nie wiem, co robi, jaki ja słaby jestem chyba. Mam jakiegoś ziemniaka, okej. I na czym polega minigierka Super Craft Brathers? Minigierka Super Craft Brathers polega, że masz tu dużo klas do wybrania i musisz masz ten życia. Ja na razie mam 5, najwięcej. Mam na serio tylko pytałem. Czemu? Mogłem inną klasę wybrać. O, nie. O. To jest taka... Będzie z tej gry seria. Będziecie mogli ze mną grać. No, napiszcie siema Walker, to ja już będę wiedział i pozdrowię w odcinku. Tak. Wszystkich moich wilkołaków lubię. Na razie tu walczyłem. No idę tam. Ja jestem na kampie. No weź, zostaw mnie, ja jestem tylko Herobrine'em. LOL. Jestem Herobrine'em wilkołakiem, nice. Mówiłem wam, że te wilkołaki żyją. Jest taki... Dobra, już nie. Op. Się nie boję Herobrine'a, bo wiesz, ja tam straszę ludzi. Jak creeper. Patrz, ja zaraz kogoś przestraszę. Creeper. Pokeball? Pokeball. Nie, jak tylko mam nie wiem coś. Bum! I tylko tyle? Na serio? I się nie chce zabić? Swój Pokémon? Spoko. Nie, widziałem cię, jak latałeś gdzieś tu. Nie no, nie polecam wam tej klasy Herobrine. Mam tylko kilo.
Hop. Nie. I znowu zapomniałem ten włączyć stopera. No nawet dobrze radzę sobie. A ja mam ograniczoną te nagrywanie 10 minut i nie zauważę pewnie, kiedy minie 10 minut, więc bardzo was przepraszam. Jeżeli będzie takie cięcie, to koniec nagrania, sorry. Ale postaram się jakieś 3 rundki, może nie trwają tak długo, chyba że... <clears throat> Super. O, tu są jakieś Iron Golemy. Nie! O. <laughs> Co ona serio? Ta klasa jest tak koks. Że każdy ma ją. Nie. Ile mam jeszcze żyć? Jedno, hurra. Nienawidzę tej klasy. Co za sojusz? Co? No. No co to za sojusz? No. Nie. Nie. Lecę. Dobra, więc widzimy się na kolejnej rundzie wilkołaczki może. Dobra, ziomale i ziomale wilki, no. Wybieram kogo. Enderman, pająk, zombie, enderman, creeper, kaktus, blaze. Jak to? Herobrine jest tylko VIP i byłem nim. Nice. Czy wybiorę kaktus? Nie! Jestem znowu Herobrine'em. Dlaczego? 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 To twoja wina. I twoja też wina. I wasza wina. No ja creeper jest wkurzający. Ja kiedyś grałem w Super Craft Brothers. Czyli byście nie na SG. To nienawidziłem creeperów. Dlaczego? Pierwsze, ponieważ nie umiem nimi grać creeperami. Drugie, mają super potki, których nie da się podejść. O, chyba też nie umiem grać. Potkami się strzela.
O, ten ma potki jakieś. Nice. Ej, dał sobie nic nawet. Oni A są. A ja sobie atakuję. Super. Owszem, takie potki, tylko on mi się... Genialnie, dziękuję. Coś ich... To jest taki ty pojedynek mistrzów. Nie mogę cię uderzyć. Draniu. Draniu. Nice. Nice. No. To był mój kill. Bo uderzyłem. Myślałem. Dobra, czyżby się w pułapce? Chyba. 3 życia. Nie za dużo. Już parę osób już zginęło. Nice. Przyszli do mnie. Serio? Nie, okej. Creeper. Ja do ciebie się nie zbliżam. Batman? No, chociaż jeszcze mogę widzę. Nice. To pewnie wszyscy na dole. Siema. Gdzie on był? Tam Batman, to jest mały Batman. Nie wiem, co to jest. I dobry ten Batman. Mam jedno życie, genialny. Następnym razem biorę, szkoda, że nie ma klasy skrzynka. Boże, jaki jestem no, tym Herobrine'em. Dobra, i widzimy się na kolejnej arenie. Dobra, siemanko, moje wilki. Więc teraz wybiorę Blaze. Blaze? Wolę być kaktusem, bo mam kaktusa. Dobra. Jest tu jakiś może parkour? Nie ma parkoura? Nie! Dlaczego? Dlaczego? Jakiś grzybek? Mario? Batman? Zobaczymy mapki. Mapka grzybek.
W ogóle napiszcie w komentarzach, czy znaleźliście kiedyś w Minecrafcie grzybnię. No, tą wyspę grzybową. Ja nigdy nie znalazłem. Nie wiem, jak ją znaleźć. Chodziłem bardzo długo po świecie. W stronę północy, południa i nic. Bo jak ja lubię tu skakanie tak wolno. Kaktus. Nie no. Na serio tu kaktus jest taki słaby. Na serio. A Blaze ma łuk, a ja uwielbiam łuki. Na serio. A na serio. Ale on ma lagi chyba. Taki nick. To jest dobra klasa dla skrzynki, bo on jest tym wojownikiem. Głupi malinowy. To był mój. Na zero dwóch blazów mamy, a tak same kaktusy. Nice. Epidemia.